The way you walk, the way you talk.
Cześć, witam Was i zapraszam na kolejny filmik na moim kanale. Dziś będzie haul z niemieckiej drogerii DM. Jak widzicie, to są dwie siaty pełne kolorówki i pielęgnacji. W większości w sumie pielęgnacji, mniej tutaj jest kolorówki, ale również jest. Ja Wam wspominałam we wcześniejszych filmikach, że na pewno w tym roku nie odpuszczę i wstąpię do drogerii DM, tylko tak naprawdę nie wiedziałam, kiedy mi się to uda, czy uda mi się to na początku urlopu, czyli w drodze do Polski, czy uda mi się w drodze z Polski do Dublina, jak już będziemy wracać po urlopie. Niestety, jak jechaliśmy do Polski, to była niedziela. Pokazało mi, że ta drogeria, do której chciałam wstąpić, jest zamknięta w niedzielę, więc sobie odpuściłam, nie szukałam innej, stwierdziłam, że dobra, będziemy wracać. To akurat będzie sobota, jak będziemy przejeżdżać przez Niemcy, wtedy wstąpię do tej drogerii. No i tak też się stało, w sobotę zajechaliśmy do drogerii DM w takim małym mieście, to było akurat niedaleko, niedaleko, bo to było przy trasie, także powiem Wam, że sprawiło mi to wielką radość, sam fakt, że już jedziemy do tej drogerii DM, a już nie powiem Wam, co się działo, jak do niej weszłam. Po prostu odpłynęłam, byłam jak w amoku, półki uginały się od pielęgnacji Balea, szafy z kolorówką się do mnie uśmiechały, no po prostu szok. Ale dobra, muszę się uspokoić, bo naprawdę nadal jestem podekscytowana tym, że miałam okazję odwiedzić drogerię DM. Kupiłam troszeczkę pielęgnacji, kupiłam kilka produktów z kolorówki, kupiłam też produkty, które już miałam okazję testować i uważam, że są naprawdę warte polecenia. Jak wiecie, albo i nie, ale wydaje mi się, że większość z Was wie, produkty, jeżeli chodzi o markę Balea, są w bardzo przystępnych cenach, naprawdę są mega tanie i uważam, że naprawdę warte przetestowania. Produkty już w szafie P2 są ciut droższe, ale też udało mi się kupić kilka, moim przynajmniej zdaniem, kilka perełek. Dobra, więc tak jak Wam pokazałam na początku, tutaj są właśnie w tych dwóch siatach są zakupy. W prawej mojej ręce jest więcej pielęgnacji, żeli pod prysznic, mydła do mycia rąk, ale zaraz wszystko Wam pokażę. Tutaj mam paragon, postaram się Wam tak mniej więcej przedstawić ceny, mam nadzieję, że mi się uda i rozszyfruję tutaj wszystko. Może pierwszy zaczniemy od tej dużej torby i cięższej. Są też produkty, które kupiłam mojej siostrze, bo jak wracaliśmy do Dublina, to wstąpiliśmy do Londynu do mojej siostry, więc po prostu ich tutaj nie będzie w torbie, ale będą na paragonie, ale to zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Dobra, przechodzimy do pokazywania, co kupiłam. Pierwsze dwa produkty. Ja mam tylko jeden, bo drugi zostawiłam mojej siostrze, bo wiem, że ma żele pod prysznic, ale chciałam jej zostawić właśnie szampon, żeby sobie przetestowała. To jest szampon do mycia włosów, na pewno z mango, bo pachnie przepięknie i ohne silikony, to chyba nie zawiera silikonów, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak jestem w błędzie, to piszcie mi pod spodem, bo wiem, że mam widzki też z Niemiec. I ten szampon kosztował 65 centów za butelkę.
Ja jeszcze go nie używałam, ale używała moja siostra i mówi, że jest świetny, że świetnie oczyszcza, że przepięknie pachnie. Naprawdę bardzo fajny szampon w bardzo przystępnej cenie. Także pierwsza rzecz, którą kupiłam, sztuk dwie, ale mam tylko jedną, bo druga jest u mojej siostry, to jest szampon do włosów. Kolejny produkt, który widzę tutaj na liście, tylko który on jest w reklamówce, to jest chyba w tej reklamówce. Mam nadzieję, że tutaj się odnajdę. To jest odżywka do włosów, jest to odżywka zwiększająca objętość z Balea i ta odżywka kosztowała 1,35. Ja tej odżywki jeszcze nie miałam, kupiłam ją na próbę. Kupiłam odżywkę, którą już wcześniej Wam pokazywałam, chyba w projekcie Denko albo w Ulubieńcach, już nie pamiętam. Tą kupiłam na próbę, zobaczymy, cena bardzo przystępna, a ja teraz mam krótsze włosy, więc mam nadzieję, że chociaż troszeczkę uda mi się przy pomocy tej odżywki dodać im objętości. Także zobaczymy, sprawdzimy, na pewno jak się okaże, że jest świetna, dam Wam znać. Także odżywka 1,35. Kolejne cztery produkty. To są takie same produkty, bo kupiłam sobie zapas. To jest właśnie ta odżywka. 4 sztuki, 3 odkładam, jedną zostawiam. Jest to odżywka, którą Wam pokazywałam i w Ulubieńcach, i w projekcie Denko. Jest to produkt, który mnie zachwycił. Ja miałam taką wersję mini, taką bardziej bym powiedziała podróżną i powiem Wam, że ta odżywka jest rewelacyjna, pięknie po niej błyszczą włosy, są pełne blasku, świetnie się rozczesują, nie plączą się, naprawdę rewelacyjna. Jest to odżywka z olejkiem arganowym i słuchajcie, ta odżywka kosztuje za sztukę 1,35 i dla mnie jest to najlepsza odżywka, jeżeli chodzi o produkty do włosów z drogerii. Naprawdę wszystkie odżywki z Dove, nie wiem, z Pantene czy z jakichkolwiek innych drogeryjnych półek dla mnie mogą się schować. To jest dla mnie najlepsza odżywka drogeryjna, jaką używałam. A cena 1,35 to jest po prostu naprawdę no jak za darmo. Polecam Wam, jak będziecie w drogeriach DM, naprawdę przetestujcie sobie tą odżywkę, bo moje włosy ją uwielbiają. Dlatego stwierdziłam, że skoro mam sprawdzony produkt w tak przystępnej cenie, to kupuję aż 4 sztuki. Tu mam dwie i z tyłu są za mną jeszcze dwie. Także to są odżywki. Kolejny produkt, 2 razy 10 centów. Aha, to są na pewno reklamówki. Tak, po 10 centów są reklamówki w DM. Dobra, kolejny produkt to będą płyny do demakijażu, tylko gdzie ja je mam? W mniejszej, tutaj mam. To są te słynne płyny, które bardzo często przewijały się na YouTube. Ja kupiłam akurat ten produkt dwufazowy. Musimy wstrząsnąć, zaaplikować, dopiero zmywamy demakijaż. Pamiętam, że Olga Deoleska pokazywała na swoim kanale jakiś czas temu też te płyny, też bardzo chwaliła ten płyn do demakijażu, tylko nie wiem, czy to był ten dwufazowy, czy to był jednofazowy, tego już nie pamiętam. W każdym razie stwierdziłam, że wezmę sobie dwa opakowania, przetestuję, zobaczymy, jak się sprawdzają, a jedno opakowanie kosztuje 1,45, także cena też wydaje mi się, że bardzo, bardzo przystępna.
Kolejny produkt to tym razem jest P2. Będąc właśnie przy szafie P2, przy której, słuchajcie, spędziłam bite pół godziny, po prostu chyba wszystko, co możliwe z kolorówki było na moich dłoniach, ale skusiłam się na kilka produktów. Skusiłam się m.in. na taki malutki pilniczek, który sobie wrzucę do torebki, a co najważniejsze, nie wiem, czy ja go otworzę, a nie chcę złamać paznokcia. A co najważniejsze, to mi się bardzo spodobało przede wszystkim to, że jest taki malutki, nie jest taki duży. A druga rzecz to jest to, że jest w takim malutkim plastikowym opakowaniu, co no jest bardzo higieniczne, bo nie wala nam się ten pilnik po kosmetyce czy po torebce. Dlatego stwierdziłam, że właśnie kupię sobie taki pilniczek do torebki. I ten pilnik kosztował, oj, czy ja już mam, 1,55. Fajny do torebki, dlatego się na niego skusiłam. Kolejna rzecz, tym razem do paznokci, jest to taki długopis, który służy nam do czyszczenia skórek. Jak malujemy paznokcie, obrudzimy sobie skórki, mamy właśnie taki pisak, on jest nasączony zmywaczem do paznokci. Te wkłady są wymienne, tutaj jest jeden, tutaj z boku jeszcze mam, znaczy nie z boku, tylko u góry mam trzy, czyli jak obrudzę sobie ten pierwszy, to wtedy mogę sobie wymieniać na kolejny. Wydaje mi się, że bardzo fajna rzecz i taka bardzo przydatna. I właśnie to był produkt z szafy P2, dlatego się na niego skusiłam i cena to jest 2,65 właśnie za ten pisak. Kolejny produkt, który kupiłam, to jest, już Wam pokazuję, to jest zmywacz do paznokci. Skusiłam się na zmywacz tylko dlatego, że ma pompkę. Zapomniałam o tym, że kupiłam zmywacz w Polsce z pompką, w ogóle zapomniałam, totalnie przy tej szafie stałam, dlatego sobie pomyślałam, o, mam zmywacz Sally Hansen w domu, ale nie ma pompki, wezmę sobie ten, ma pompkę, później sobie zużyję ten i przeleję. Okazało się, że teraz mam i ten zmywacz jeszcze, no ale to Wam pokażę w innym filmiku. W każdym razie, no kupiłam, na pewno się przyda zmywacz, jak ktoś maluje paznokcie <laughs> obsesyjnie tak jak ja, to zmywacz zawsze w domu jest potrzebny. Także zmywacz do paznokci i on kosztował 1,75. Kolejny produkt to będzie mydło do mycia dłoni o zapachu rabarbaru. Niestety jest to zapach, który totalnie nie podoba się mojemu Dominikowi. Mi ten zapach w zupełności nie przeszkadza. Zresztą ciasto z rabarbarem, które robiła moja babcia, to było najlepsze na świecie i najsmaczniejsze. Ja ten zapach bardzo lubię, dlatego to będzie mydełko chyba tylko i wyłącznie dla mnie, a Dominik po prostu wybierze sobie jakieś inne. Ja bardzo ten zapach lubię i to mydełko kosztowało 95 centów. Kolejne produkty to będą żele pod prysznic i powiem Wam, że żele pod prysznic były w różnych cenach, bo były po 55 centów i po 65 centów, ale tutaj nie jestem w stanie już, widzę, rozszyfrować tego z paragonu, więc po prostu Wam tylko pokażę. Dwa pierwsze żele, takie bardzo wakacyjne, pachną przepięknie, pachną bardzo świeżo, bardzo orzeźwiająco. Zresztą Wszystkie te żele z tej właśnie limitowanej edycji pachną bardzo wakacyjnie. Przepraszam Was za mega światło, ale po prostu dzisiaj mamy taką pogodę w kratkę, że raz pada, za chwilę wychodzi słońce, za chwilę przychodzą chmury, pada i tak na przemian. Także dwa żele to jest Cabana Dreams, pachną przepięknie, bardzo wakacyjnie, bardzo letnio. Kupiłam dwie sztuki. Kolejne żele również z limitowanej edycji, jak te pierwsze, które Wam pokazałam, to są Tropical Sunshine. Również przepięknie pachną, bardzo świeżo, bardzo orzeźwiająco, naprawdę przepiękny zapach. Także również kupiłam dwie sztuki. Co tutaj jeszcze mamy, jeżeli chodzi o żele? Jeszcze mam dwa żele. Jeden żel, jako jedna sztuka oczywiście, to jest również limitowana edycja i to jest Paradise Beach, który również pachnie bardzo wakacyjnie. Tak mi się wydaje, że chyba te żele są tak robione sezonowo, nie wiem, może się mylę, dajcie mi znać. W każdym razie przepiękny zapach, skusiłam się jeszcze na żel właśnie z limitowanej edycji, ale stwierdziłam, że jak już kupiłam po dwie sztuki tamtego, to wezmę ten jako sztuk jedna, ponieważ jeszcze chciałam sobie kupić ten arbuzowy. Jak ja zobaczyłam na półce, a te półki tam w tym DM-ie się uginały od produktów Balea, jak zobaczyłam żel o zapachu arbuzowym, to stwierdziłam, że ja go muszę mieć. I to jest żel kremowy o konsystencji kremowej, który pachnie, Jezu, jak on pachnie arbuzem. Słuchajcie, ja bym go mogła teraz przelać do szklanki i wypić. Naprawdę coś niesamowitego. Ja mam w lodówce arbuza, skończę nagrywać i idę na arbuza. O Jezu. O, pachnie niesamowicie, naprawdę przepiękny zapach, intensywnie arbuzowy, rewelacyjny będzie jeszcze na te letnie, letnie dni. I jeszcze dwa ostatnie produkty, które już były droższe, bo te mydła były chyba ponad euro, ale nie jestem pewna, czy ja tu się doszukam z paragonu. Dobra, nieważne, nieważne, nie znajdę ceny, a nie chcę Wam tutaj przetrzymywać nie wiadomo jak długo i skupiać się na paragonie. W każdym razie kupiłam jeszcze dwa mydła do rąk, Paradise Beach, tak jak właśnie żel pod prysznic i to mydło ma 500 ml i skusiłam się jeszcze na papaję i ona również ma 500 ml, czyli pojemności są już dużo większe, tylko nie pamiętam dokładnie, jaka była ich cena, czy są droższe, czy są tańsze. No niestety nawet jakbym tu chciała, to musiałabym wszystko wykreślić, to może wtedy bym doszła do ceny, no ale nieważne. Dobra, i ostatnia rzecz, pierwsza siatka już jest pusta. Skusiłam się jeszcze na dezodorant, jest to Cabana Dream, pachnie przepięknie. Jest to właśnie ten sam zapach, co tutaj oto żel pod prysznic. Bardzo mi się ten zapach spodobał i właśnie będąc tak już przy końcówce zakupów stwierdziłam, że jeszcze wezmę do testów sobie dezodorant, zobaczymy, jak się sprawdzi. Balea Cabana Dreams. Dobra, i dezodorant kosztował, bo już widzę tutaj, 85 centów. Dobra, teraz jeszcze przechodzimy tutaj do kilku produktów.
Kolejny produkt, który kupiłam tak naprawdę dzięki mojej kuzynce, którą serdecznie pozdrawiam, Renia, i dzięki za rekomendację. To jest peeling do ciała z Balea. I właśnie jak rozmawiałam z nią ostatnio o kosmetykach z Balea, że w ogóle muszę wstąpić i tak dalej, bo też właśnie dzięki mojej cioci miałam okazję przetestować kilka produktów z Balea, bo też od czasu do czasu właśnie dostawałam od niej żel pod prysznic, to krem do rąk i właśnie moja kuzynka mi poleciła ten peeling i powiem Wam, że dobrze, że w ostatniej chwili sobie o nim przypomniałam, bo bym całkowicie o tym zapomniała i byłabym na samą siebie zła, ale udało mi się kupić, udało mi się zapamiętać, że ten peeling jest na mojej liście. Jest to peeling, który przepięknie pachnie, pachnie bardzo świeżo, bo ja go wąchałam mojej kuzynki, ja go nie używałam, ale podobno zostawia bardzo delikatną taką taplę nawilżenia na naszym ciele. Nie wiem, zobaczę, dam Wam znać. Jak widzicie, tutaj jest ta konsystencja taka bardziej oleista, a tutaj jest na dnie peeling, ale przepraszam, to trzeba wymieszać i wszystko ze sobą połączyć, ale ten zapach jest niesamowity, ja ten zapach pamiętam do tej pory, jak go powąchałam u mojej kuzynki. I ten peeling kosztował 2,95 za pojemność 250 ml, ale ten zapach jest po prostu obłędny i moja kuzynka go bardzo chwaliła i mówi: Aga, jak tylko będziesz, to go kup, bo będziesz na pewno zadowolona. Także byłam i kupiłam, także peeling. Kolejne dwa produkty to są kremy do rąk. Skusiłam się na dwa kremy, jak wiecie, ja już Wam pokazywałam we wcześniejszych filmach kremy do rąk, które właśnie miałam od mojej cioci. Tym razem skusiłam się na taki fioletowy i taki limonkowo-pomarańczowy. I zaraz Wam powiem, jaka jest cena tych kremów. Ten krem kosztował 85 centów, a ten krem kosztował... Tylko czy to jest krem dwa w jednym? To jest chyba krem i maska, tak? Jeżeli ktoś zna niemiecki, to proszę mi <laughs> przetłumaczyć, będę bardzo wdzięczna, ale wydaje mi się, że to jest chyba krem i maska. Chyba tak, to jest chyba dwa w jednym. Maska i krem i ten produkt kosztował, zaraz Wam powiem, 1,15 euro. Także to jeżeli chodzi o kremy do rąk. I ostatni produkt z pielęgnacji, widzę, żebym tutaj wszystko Wam pokazała. Skusiłam się też tak w ostatniej chwili na żel do mycia twarzy. To jest żel na pewno z grejpfrutem, z takimi właśnie tutaj różowymi drobinkami. Nie wiem, czy się sprawdzi, jeżeli chodzi o moją cerę, no bo mówię, to jest produkt, który tak, o, wzięłam z ciekawości, bo jestem bardzo ciekawa. Ten produkt kosztuje 1,65, także wzięłam na próbę, zobaczymy, jak się sprawdzi. Jestem bardzo ciekawa, czy się sprawdzi ze szczotką Clarisonic, bo ja bardzo lubię, jeżeli produkt się mocno pieni, właśnie jak używam szczotki Clarisonic. Także zobaczymy, jak się sprawdzi, na pewno dam Wam znać, czyli taki produkt właśnie do mycia twarzy. Skusiłam się również na maseczki do twarzy.
5 tutaj maseczek, a łącznie jest ich 10, bo tutaj płacimy 45 centów, a mamy maseczkę tutaj na dwa razy, bo to są dwie sztuki. Także maseczki z Balea, które są bardzo fajne, bo ja już miałam okazję je testować. I teraz przejdziemy do kolorówki. Pierwszy produkt, który już miałam i jeszcze mam, ale już końcówkę, to jest przepiękny lakier do paznokci. Jest to seria Volume Gloss i polecam Wam te lakiery, bo one mają szerokie pędzelki, przepięknie kryją. Ja chciałam jeszcze kupić dwa odcienie, ale niestety, no jeżeli chodzi o lakiery, to powiem Wam, że w szafie Petsfy były pustki. Tak jak było pełno kolorówki, pełno różnych produktów związanych z makijażem, tak jeżeli chodzi o lakiery, to były pustki, ale ten, między innymi udało mi się dorwać ten kolor, który już miałam, który używam i naprawdę wygląda przepięknie. To jest numerek 010 Little Princess. Także przepiękny różowy kolor, cudownie wygląda na paznokciach, polecam Wam te lakiery. I dwa kolejne lakiery. Ja już lakiery z tej serii testowałam, bo mam w swojej kolekcji, ale nie miałam akurat tych odcieni. Skusiłam się na taki piękny, rozbielony niebieski kolor i już nim malowałam paznokci. Wygląda naprawdę przepięknie. I skusiłam się też właśnie na taki seledynowy, oliwkowy, ale to nie jest taki kolor bardzo neonowy. I ten pierwszy, ten rozbielony niebieski to jest 622 Remember Me. I ten oliwkowy to jest 627 Kind of Crazy. Także dwa przepiękne lakiery. To jest Color Victim i też polecam Wam tą serię, bo te lakiery są też naprawdę rewelacyjne, jeżeli chodzi o szafę Petsfy. I cztery ostatnie tak, siatka pusta. Produkty to będą produkty z kolorówki. Przepiękna pomadka w cudownym fuksjowym kolorze. Naprawdę wygląda przepięknie. Wydaje mi się, że na okres jesieni, zimy będzie przepiękna. Bardzo kremowa. No zaraz Wam zrobię swatcha. Naprawdę nakłada się ją jak masełko. Przepięknie, przepiękny, intensywny kolor. Jest to Pure Color 016 Highline. Przepiękna pomadka, od razu jak zobaczyłam ją i swatchowałam, wiedziałam, że ją kupię, bo ma kolor naprawdę przepiękny. I cena pomadki to 1,95. Kolejny produkt jest to baza cień w kremie w takim przepięknym różowym kolorze, bardzo delikatnym. Jest to produkt, który no, na pewno nie podbije nam koloru cieni, bo jak widzicie, on jest bardzo jasny, ale wydaje mi się, że może być i cieniem na całą powiekę, może też służyć jako baza, przepięknie się mieni na różowo, na rose gold, naprawdę przepiękny kolor. Żałuję, że nie kupiłam jeszcze jednej sztuki w takim kolorze bardziej taupe. Karolina go pokazywała ostatnio też właśnie w zakupach w Petsfy I żałuję, że tego kolorku sobie nie kupiłam, no ale trudno. Jest to numerek 010 Just the Two of Us. Także przepiękny cień w kremie, może być to cień, może być to baza pod cienie, naprawdę przepiękny kolor, ale na pewno ten kolor nie podbije nam koloru cieni na naszych powiekach, bo on jest bardzo, bardzo jasny. Skusiłam się również na cień prasowany w takim już ciemniejszym kolorze. I również mi się wydaje, że właśnie ten cień w kremie połączyć z tym ciemnym będzie bardzo ładnie wyglądał, taki delikatny, dzienny makijaż. Ten cień jest tutaj, naprawdę jest przepiękny, jest taki bardzo, bardzo napigmentowany i jest to odcień Just a Wish Away 080. Naprawdę przepiękny kolor, od razu wpadł mi w oko, jak go swatchowałam. I ostatni produkt, nie będę Wam już tutaj szukać cen, bo nie wiem, czy się odnajdę, ale dobra, postaram się. Eyeshadow, czyli ten cień 0,80, 1,65. A jeżeli chodzi o cień w kremie, dobra, ten cień w kremie kosztuje 2,95, czyli jest dużo droższy niż taki cień standardowy, ale też bardzo fajny właśnie, tak jak Wam wspomniałam przed chwilą, jako baza albo jako sam cień nałożony na powiekę. I ostatnią rzeczą, na którą się skusiłam, to był róż do policzków. Kupiłam róż do policzków mojej siostrze w takim przepięknym, cukierkowym, różowym kolorze. Ja sobie wybrałam coś takiego bardziej stonowanego i kupiłam jeszcze mojej siostrze kamuflaż, który naprawdę jak go swatchowałyśmy z moją siostrą, już jak byłam u niej w Londynie, to żałowałam, że sobie sama nie kupiłam, bo naprawdę bardzo fajne krycie i rewelacyjna konsystencja. Kamuflaż, którego nie mam, nie pokażę Wam, bo został w Londynie, kosztuje 2,65, a cień, nie cień, tylko róż kosztuje prasowany 2,75. Ja mam numerek, ale trzeba mieć szczęście, żeby pod koniec rozładował się aparat. Więc róż był ostatnią rzeczą, którą kupiłam w drogerii DM. Jak widzicie, więcej jest pielęgnacji niż kolorówki, ale też pielęgnacja zużywa się szybciej niż kolorówka. Piszcie mi koniecznie, co Wy lubicie z drogerii DM, co polecacie. Ja mam nadzieję, że jeszcze mi się w przyszłości uda tą drogerię odwiedzić, bo naprawdę zazdroszczę Wam, bo macie dużo wspaniałych produktów, jeżeli chodzi właśnie o pielęgnację i o markę Balea i również ciekawe perełki w szafie P2. Ja wiem, że ja Wam zazdroszczę drogerii DM, a Wy mi na przykład zazdrościcie dostępu do Superdrug i do drogerii Boots. Ja wiem, tak zawsze jest, że to, czego nie mamy, to chcielibyśmy mieć. Także, tak jak Wam wspomniałam, piszcie mi koniecznie, co Wy polecacie z drogerii DM. Na pewno w przyszłości zwrócę na to uwagę, jak będę w drogerii, bo mam taką nadzieję, że jeszcze mi się uda drogerię DM odwiedzić, możliwe, że w przyszłym roku. Ja się z Wami żegnam. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że wytrwaliście w tym długim tasiemcu i do zobaczenia w kolejnym filmie.
I got one foot on the pavement, I got one foot in the door.
Pa!
Oh, but now I got.